Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku kanału Farmazony, kochani, porannym. Poranek jak dla mnie, dziesiąta dwadzieścia cztery. Pod tytułem Wyjaśnienie empatii. Jakbyście chcieli wiedzieć, co tutaj wciągam, to olejek geraniowy. Bo jak wiemy, aromaterapia jest bardzo... Kiedyś się rozwinę bardzo w tej aromaterapii, kochani. Aromaterapia jest bardzo dobra dla człowieka. Wspaniała jest. Niedoceniana. Nie ma wiedzy zbyt wiele na ważne i mm, pomocne, lecznicze tematy. Kochani, wyjaśnienie empatii. Osoba empatyczna ma tak skonstruowane ciało i układ nerwowy, bo Bóg tak chciał, żeby była zdolna do tego, żeby odczuć za wszystko i za wszystkich. Osoby empatyczne lub tak zwane wysoko wrażliwe są taką szerszą anteną, kochani, do tego, żeby objąć całość bodźców, emocji i uczuć i je y, uporządkować w taki sposób, uporządkować prawdziwie, o tak bym to nazwała, w taki sposób, żeby nikt i nic nie wcisnęło im kitu Jak naprawdę wyglądają sprawy. Ponieważ, jak wiecie, no można zafałszować obraz rzeczywistości i stanu uczuć. Na przykład jak ktoś pyta ciebie, jak się czujesz, a ty mówisz, a dobrze, ale empata będący koło ciebie już wie, że tak nie jest, bo on zwyczajnie wszystko łapie, analizuje i rozróżnia. Więc nie wciśniesz mu kitu, że jest inaczej. Yy, osoby empatyczne są tak wrażliwe na energię, że hej, już z dużej odległości potrafią wyczuć co i jak. To są tak zwani uczuciowi, kochani, jak się nazywa te osoby? Uczuciowi prorocy. <laughs> Nie, nie o to mi chodziło. Uczuciowi jasnowidze. O tak. Uczuciowi jasnowidze. Ale też nie tylko chodzi o uczucia. <clears throat> Osoby wysoko wrażliwe więcej widzą, więcej słyszą, no więcej czują, to jest oczywiste. I potrafią na bieżąco, są takim detektorem tego, co się dzieje. Potrafią na bieżąco analizować. Prawdopodobnie jako dusze wybrały taką opcję bardziej skomplikowaną, żeby pomagać w analizie właśnie potencjalnego kitu, który ktoś im chce wcisnąć. Zwyczajnie są takimi wykrywaczami prawdy.
Osoba empatyczna na co dzień nie ma łatwo, ponieważ chcąc nie chcąc wszyscy z zewnątrz wciskają jej, bo ona odbiera swoje stany emocjonalne, swoje bóle wszelkie, swoją niestabilność energetyczną. Takie osoby najlepiej powinny jak najwięcej przebywać w samotności, tak osiemdziesiąt na dwadzieścia, żeby, kochani, naładować swoje akumulatory, bo to są generalnie wielcy dawcy energii. Osoby empatyczne no wyczuwają wibracje też, tak? <clears throat> Niestety, jeśli jest takie skondensowanie tego negatywnego, no to się to na nich odbija, tak? I kluczowe dla empatów jest zachowanie higieny energetycznej i oczyszczanie energii swojej i pola swojego energetycznego. W większości intuicyjnie wiedzą, jak to zrobić, a jeśli nie wiedzą i już ich dopadnie, to się dowiedzą, po prostu wymusza to na nich to, tą wiedzę. Ale jest to absolutne od rana konieczna konieczność po prostu ochronę energetyczną sobie zrobić. Bo jak już wyjdziesz na zewnątrz, to po prostu wszystko się przyczepia. I kiedyś nagrałam taki odcinek, to jeszcze w pierwszych filmach takich, dlaczego ludzie nas zaczepiają. No właśnie dlatego, że jesteśmy empatyczni. <clears throat> Zahaczają się. Jednak w nieskończoność nie można sobie pozwolić na zahaczenie i po prostu Jak już czujesz, że za bardzo się coś zahacza, to musisz po prostu założyć, jak ja to mówię, ogniste majty sobie po prostu od dołu do góry, a najlepiej ubrać się w taki ognisty kostium z takiego ziejącego pomarańczowego ognia od stóp do głów i spalić te wszystkie przyłącza. Więc jak coś poczujesz, że już coś za bardzo i wiesz, że jesteś em- empatem, to załóż ogniste majty. To ci pomoże. Lub świetliste majty. Jak kto woli. Kocham Was i buziaczki. Także wiedzcie, że empatom kitu nie wciśniecie, bo oni wiedzą, jak jest.